Siemanko kochani, z tej strony Skiller, a dzisiaj jest pierwszy taki oficjalny już odcinek naszej serii Red versus. Blue. Co dzisiaj będziemy robić? No to dzisiaj wybierzemy się do niebieskich, gdyż od, mamy ich kordy i sobie zobaczymy już taki zamek. Co, no w ogóle zamek już widzieliście na poprzednim odcinku, ale zobaczymy, co tam się zmieniło. Zaraz zjemy coś. Mm, zaraz. Yy, waypointsy. Włącz. To jest tam tysiąc czterysta kratek bodajże. Chyba ze spawnu jest bliżej. Pójdźmy na spawn. Yy, osiemset, tak, pójdziemy ze spawnu. Oj, noc jest, będą nam trochę mobki przeszkadzać, ale dobra. Yy, oczywiście nie będziemy ich trollować, gdyż yy, na razie, gdyż jest to zakazane, gdyż no, się, jesteśmy w stanie wojny, ale jesteśmy wrogami, może tak, ale nie jesteśmy jeszcze w stanie wojny. Dopiero trwają przygotowania i zobaczymy, co oni tam sobie zrobili. Nie będziemy ni-, nim nic kraść. Yy, tak, to troszkę może potrwać, więc przyspieszymy sobie.
Okej, już widzimy ich zamek, nawet jesteśmy już na ich terytorium. Fajnie. O, jeszcze szkielet. Nie patrzę na tego waypointa, gdyż ja go po prostu ustawiałem na kordy, które podał mi człowiek z naszej gildii. No, widać, że to jest taki jakby latający zamek. Dobra, jakoś wyjdziemy tam do nich. Może ja sobie wyłączę tego waypointa. Hmm. O, mają most pułapkę. Hm. Trzeba powiedzieć naszej drużynie. Jak tam wyjść? Nie, tutaj nic nie ma. Zaraz, mamy przecież dirta. Okej. Na razie na serwerze jestem sam i trochę mi się nudzi, dlatego postanowiłem, że wybiorę się na zwiedzanie zamków. Okej. Więc tak to wygląda. O, tutaj mają bardzo ładne. O, tu jeszcze coś jest. To chyba będzie wyjść. O, spadłem. Wyjście. Nie wiem, ale bardzo dobrze, że coś takiego robią. Łatwiej się tam dostaniemy. Hmm, jakby się tam dostać do środka? O, mogę stawiać klocki. Bardzo dobrze. No nie. Okej. Okay. Bardzo fajnie się wychodzi. Nawet schodki mi zrobili, będę miał jak wrócić. W sumie zaraz. A tutaj też mogę stawiać. Eee, co to, to, to? O, konik. Draven. O, to szuje! Myślałem, kto zabił się, rozmyślaliśmy, nasza gildia, kto zabił konia jednego z naszych osób, a tu się okazuje, że oni nam go ukradli. Ale dobra, mówiłem, że nie będę grifować, no to zostawię to. Magazyn. Kolejny wielki burdel, który panował, posprzątał Lucas Kill. Dziękujemy.
Drewno, książki. Z mobów bruk. Mechanizmy, różne narzędzia, minerały. Co jest wyżej? Kolejne coś. Nether, piasek, obsydian. E, dobra, odpuścimy sobie. Nasiona. Walka. O. E, dobra, mają, widzę, enchant. Zapewne na trzy, no tak, na trzydziesty level. Ale nie mają enchantu. Hm. <laughs> No ciekawe, ciekawe. Da się zaenchantować? Ja tylko na podstawowe levele. O, ja nawet się nie ubrałem. Co tu jeszcze jest? Brama, netherowa cegła. O, tak. Działa. Ale dopóki nie ogarną claima, nadal możemy się tu w bardzo prosty sposób dostać. Wow! A to co? Zaraz coś sprawdzę. Dobra. O kuźwa, pająk. Aby mnie zaskoczył. Wow, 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 wow. Ła, Ła. Dobra. A, creeper! Tutaj jest tak zrobione, że strasznie szybko wy... strasznie wybuchają creepery. Więc możecie być kawałek nawet od nich, ale one wybuchną. Jeszcze szkielet. Wow. Dobra. A, creeper nam da dwa gunpowdery. Jest dobrze. O, następny! Wow. Giń ty szujo! Okej. Wow. Dobra, więc tak wygląda zamek czerw... niebieskich, sorry, niebieskich. Yy, zaraz pójdziemy zobaczyć nasz. Yy, zaraz zjem sobie coś. No i już nie będę... A w sumie pójdę na Homa. Bo to trochę daleko jest, więc F home. Okej, tak więc jesteśmy już w zamku. Yy, tutaj zaczynaliśmy, to jest magazyn, więc to już widzieliście.
Zabezpieczę, jakby się jakimś cudem dostali. Wiem, że to straszne kuszenie niebieskich, ale raz się żyje. Tutaj mamy brodawy. Wyżej, co jest wyżej? Wyżej jest tylko wyjście na górę. Na razie jeszcze tak gramy, bo gramy. Jakoś nikomu się nie chce pozbierać... Boże, obsydianu. Żeby dokończyć zamek. Tak w sumie środek jest zabezpieczony, ale pasowałoby jeszcze zabezpieczyć od zewnątrz, żeby duży szkód nie zrobili. Tu jest wyjście na, na strzelnicę. Tak. Możemy sobie w nich strzelać z cztery różne kierunki. Jakby nas podpalili, skaczemy. O, i już nie jesteśmy zalani. Nie spaleni. To jest chyba mały troll e, niebieskich, jeżeli... E, tak mi się wydaje, ale nie niszczymy tego. Chyba domyślacie się, co to miało wyjść. Tak. Ale na razie tego nie niszczymy. E, zejdziemy sobie niżej. Tam jest chyba niższy poziom strzelnicy. Okej, tutaj... Tak, tutaj jest ten niższy poziom. E, o! Widzicie, tu nie jest zabezpieczone, trzeba będzie to poprawić. Dobra, jeszcze zaraz się z-, jeszcze zejdziemy sobie na pole, zobaczyć, jak to wygląda z oddali. Na razie nie jest to zbyt efektowne. Yy, dlatego, że nasz główny budowniczy, znaczy główny budowniczy, człowiek, który wymyślił, jak ma wyglądać ta baza, wyjechał aktualnie na wakacje, więc nie chcemy mu zbytnio pchać się w projekt. Tutaj będzie ten dach taki zalany wodą, żeby T N T nie wybuchało. Tutaj od środka będzie, na tej ścianie od środka będzie obsydian, a dookoła będzie, nie wiem, czy to będzie zalane lawą, czy jak, ale to jest, jak tam wpadnie się, to nawet jak się ma jak sobie E Q, chyba że jakoś strasznie dobrze zaenchantowane, to i tak można tepnąć.
O! Jest nasza y, obsydianiarka. Obsydianiarka? Generator obsydianu, mniejsza z tym. Tyle, że z niewiadomych przyczyn nie działa. O kurde, rozwalili nam schody. O, tutaj widzicie, jak to będzie wyglądało. Ale ma, potrzeba nam jeszcze dużo obsydianu. O to wszystko trzeba te ściany zamurować. No i chyba tyle. Skończymy na tle zamku. No to yy, na dzisiaj to tyle. Yy, zachęcam Was do oglądania serii. Komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w następnym odcinku. Siemka!